Urodzona w potężnej europejskiej dynastii, można by wierzyć, że Maria Anna była przeznaczona do wielkości i władzy, a jednak nie była pięknością. Nie była też mistrzynią politycznych intryg. Przez lata pozostawała niezamężna. Ostatecznie wyszła za mąż za swojego kuzyna, przyszłego cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego, lecz zmarła i odeszła w zapomnienie, zanim jeszcze wstąpił na tron. To jest jej historia. Maria Anna Bawarska urodziła się w mieście Monachium 18 grudnia 1554 roku. Jej ojcem był Wilhelm V, książę Bawarii, głowa rodu Wittelsbachów, którego korzenie sięgały XII wieku. W tamtym czasie Niemcy były podzielone dosłownie na setki państw. Niektóre z nich to większe księstwa, jak Bawaria, inne były księstwami kościelnymi, a jeszcze inne wolnymi miastami, które kontrolowały niewiele więcej niż samo miasto i kawałek okolicznej ziemi. Wszystkie te rozdrobnione królestwa i księstwa luźno łączył blaknący sztandar Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Duch dawnego imperium, które kurczowo trzymało się życia przez wieki, a jego tron niemal zawsze należał do głowy austriackich Habsburgów. Matką Marii Anny była Renata Lotaryńska, szlachcianka pochodząca z pogranicza wschodniej Francji. Jej dalsza rodzina obejmowała słynnych książąt Gwizjuszy, zajadłych katolickich bojowników, którzy odegrali kluczową rolę w krwawych wojnach religijnych we Francji, toczonych w latach 1562-1598. Ta sama żelazna katolicka gorliwość przenikała także Bawarię. Dlatego była jednym z nielicznych niemieckich bastionów, które oparły się reformacji protestanckiej od czasu jej rozpoczęcia w 1517 roku. Właśnie w tym żarliwie katolickim środowisku dorastała Maria Anna. Dzieciństwo Marii Anny przebiegało zgodnie z oczekiwanym scenariuszem dla dziewcząt wysokiego rodu tamtych czasów. Uczyła się szycia, muzyki i innych wyszukanych rozrywek dworskiego życia. Jak wiele córek szlacheckich, uczona była także czytania i pisania po łacinie, w języku mszy katolickiej, języku uczonych i wykształconych w całej Europie. Maria Anna dorastała jednak w atmosferze skandalu i chaosu na dworze Wittelsbachów. Jej ojciec, książę Wilhelm V Bawarski, niemal doprowadził księstwo do bankructwa przez swoją obsesję na punkcie przepychu. Przelewał fortuny na sprawy jezuitów, teatralne pokazy wiary i wystawny dwór. W obliczu finansowej ruiny i rosnącej presji w dramatyczny sposób abdykował w 1597 roku i zniknął za murami klasztoru, gdzie przeżył kolejne 29 lat w pokutnej izolacji.
Gdy władzę objął jej ambitny brat Maksymilian, wartość Marii Anny jako panny na wydaniu nagle wzrosła. Rozpoczęto przygotowania do politycznie wybuchowego małżeństwa. Maksymilian okazał się znacznie bardziej kompetentnym władcą niż ojciec. Był gorliwym katolikiem i zręcznym politykiem. Postanowił wzmocnić sojusz Bawarii z austriackimi Habsburgami, którzy podobnie jak on pragnęli powstrzymać rosnące wpływy protestantyzmu. Luteranizm, kalwinizm i inne reformacyjne wyznania zdobywały coraz większy teren w północnych i zachodnich Niemczech. Maksymilian ustawiał się więc w roli kluczowej postaci katolickiej kontrreformacji, a jak to często bywało w tamtych czasach, spojrzał teraz na swoją młodszą siostrę jak na pionek w tej wielkiej grze. Maksymilian urodził się rok przed Marią Anną. Sam jednak ożenił się już w 1595 roku. Maria Anna natomiast zbliżała się do połowy lat 20. Był to wyjątkowo późny wiek, by pozostawać niezamężną dla księżniczki tak wysokiego rodu. W królewskiej Europie córki wydawano za mąż zwykle w wieku nastoletnim, cenione za płodność i wartość dyplomatyczną. Tymczasem Maria Anna pozostawała na dworze, niezamężna i coraz częściej pomijana. Krążyły plotki. Mówiono, że jej uroda była co najwyżej przeciętna, a w najgorszym wypadku surowa. Niektórzy wskazywali na jej sztywny, przesadnie pobożny charakter, który mógł czynić ją niezręczną kandydatką na żonę. Czy to z powodu politycznych błędów, czy osobistych niedostatków, jej perspektywy małżeńskie utknęły w martwym punkcie. Aż w końcu los i strategia rodzinna zmieniły bieg wydarzeń. Negocjacje doprowadziły w końcu do jej zaręczyn z Ferdynandem, księciem Austrii Wewnętrznej. Była to potężna pozycja w rozległych dominiach Habsburgów. Ten mariaż był typowym przykładem logiki dynastycznej. Maria Anna i Ferdynand byli nie tylko kuzynami w pierwszej linii, ale także kuzynami w drugiej. Podwójna więź, która jeszcze bardziej umacniała tradycję kazirodczych związków w rodzie Habsburgów, wszystko w imię politycznej i religijnej jedności. Choć Habsburgowie ostatecznie zatwierdzili to małżeństwo, początkowo spotkało się ono z silnym oporem. Wpływowi dworzanie w Wiedniu ostrzegali, że poślubienie Marii Anny Bawarskiej da Wittelsbachom niebezpieczne wpływy na przyszłe rządy Habsburgów. Lecz prawdziwą siłą napędową tego związku była potężna matka Ferdynanda, również nosząca imię Maria Anna, która sama była bawarską księżniczką. Uważała ten sojusz za mistrzowski ruch. W jej oczach złączenie domów austriackiego i bawarskiego miało być kluczem do przywrócenia katolickiej dominacji w Europie Środkowej i do ponownego zjednoczenia rozbitego Świętego Cesarstwa Rzymskiego pod panowaniem Habsburgów. Zjednoczeni mogli zmiażdżyć każdego protestanckiego rywala, czy to Palatynat, Brandenburgię, czy Saksonię. Ponieważ byli bliską rodziną, Maria Anna i Ferdynand znali się od dawna. Jako młodzieniec Ferdynand często odwiedzał dwór książęcy w Monachium, gdzie dobrze poznał swoją kuzynkę. Choć łączyły ich więzy krwi, podobne zainteresowania i oboje byli gorliwymi katolikami, ich związek budził zdziwienie. Maria Anna była starsza od Ferdynanda o 3,5 roku, co w tamtych czasach było niemal niespotykane. Ferdynand obiecał Maksymilianowi, że poślubi Marię Annę wkrótce po tym, jak Maksymilian został księciem Bawarii. Jednak na finalizację trzeba było czekać aż 3 lata, bo Ferdynand został pochłonięty kolejną wojną graniczną Austrii z Turkami osmańskimi na Bałkanach. W miarę jak ich małżeństwo stawało się coraz bliższe, na dworze zaczęły krążyć szepty o zdrowiu Marii Anny. W połowie lat 20. wyglądała na bladą, wycofaną i być może chorą. Niektórzy pytali, czy w ogóle będzie zdolna urodzić dzieci, niebezpieczna wada dla kobiety, od której oczekiwano zapewnienia dziedziców. Plotki o tajemniczej chorobie otaczały ją niczym woń perfum, choć nikt nie odważył się nazwać jej po imieniu. Na dworze pojawiły się obawy, czy ta krucha, kazirodczo powiązana księżniczka naprawdę mogła zapewnić przyszłość dynastii Habsburgów? W końcu, po 3 latach politycznych rozgrywek i dworskich intryg, Maria Anna została wydana za Ferdynanda wiosną 1600 roku. Ślub odbył się w Grazu, twierdzy prowincjonalnej Ferdynanda. Ona miała 25 lat, praktycznie staropanieństwo według królewskich standardów. On zaledwie 21, już z żelazną ambicją rządził Austrią wewnętrzną. Mimo różnicy wieku, szeptanych wątpliwości i pogłosek o zdrowiu, to małżeństwo zaskoczyło wielu. Nie było jedynie zimnym politycznym sojuszem. Na zewnątrz okazało się związkiem wyjątkowo harmonijnym. Maria Anna nie miała wielkiego zainteresowania polityką. Skupiła się na wychowywaniu rodziny i wspieraniu kariery męża w skomplikowanej polityce rodu Habsburgów oraz w szerszej, religijnej walce o Europę Środkową. Szybko stało się jasne, że wszelkie obawy o zdolność Marii Anny do rodzenia dzieci były chybione, choć nie całkiem. W ciągu 13 lat urodziła 7 dzieci. Najpierw dziewczynkę, Krystynę, w maju 1601 roku. Dokładnie 2 lata później chłopca imieniem Karol, potem Jana Karola w 1605 roku, Ferdynanda w 1608, Marię Annę, nazwaną tak po matce, w styczniu 1610 roku, Cecylię Renatę na cześć babki w 1611 i wreszcie Leopolda Wilhelma w pierwszych dniach 1614 roku. Lecz mimo narodzin dziedziców, początki były naznaczone tragedią. Dwoje pierwszych dzieci, Krystyna i Karol, zmarło w ciągu kilku godzin lub dni po urodzeniu. Chwila nadziei, a potem cichy pogrzeb.
Ich krótkie życie było upiornym początkiem roli Marii Anny jako matki dynastii rozpaczliwie walczącej o przetrwanie. Jan Karol również zmarł tuż po swoich 14 urodzinach, ale pozostała czwórka dzieci przeżyła względnie długie życie, jak na standardy tamtych czasów. Ferdynand i młodsza Maria Anna kontynuowali niestety niechlubną praktykę kazirodczych małżeństw wśród europejskich rodów królewskich, wchodząc w związki wuj-siostrzenica. Cecylia natomiast wyszła za mąż do polskiej rodziny królewskiej. Choć historyczne zapisy dają niewiele wglądu w codzienne życie ich małżeństwa, związek Marii Anny i Ferdynanda uważa się za stosunkowo stabilny. Był to raczej układ oparty na obowiązku niż na uczuciu. Oboje byli ultrakatolikami, sztywno pobożnymi i ideologicznie zgodnymi, ale emocjonalnie nie była to miłosna historia. Nie pozostawili po sobie listów pełnych czułości, żadnych delikatnych notatek ani szeptów namiętności. Tylko ciszę. Niestety Maria Anna odziedziczyła słynnie zdeformowane rysy swojej kazirodczej linii. A jednak Ferdynand w rzadkim jak na Habsburgów przypadku nie miał żadnych oficjalnych metres. Konserwatywny, głęboko pobożny, niemal purystyczny, pozostał wierny albo tak dyskretny, że historia nigdy nie przyłapała go na grzechu. A może po prostu nie miał czasu na romanse. Ferdynand patrzył w stronę znacznie większej nagrody, samego tronu cesarskiego. Małżeństwo Marii Anny zbiegło się z szybkim następowaniem kolejnych władców w Austrii i Europie Środkowej. W chwili, gdy wychodziła za mąż, cesarzem był Rudolf II, człowiek ekscentryczny i zamknięty w sobie. Wielu w wiedeńskim rządzie odetchnęło z ulgą, gdy zmarł w styczniu 1612 roku. Jego brak zainteresowania narastającymi kryzysami politycznymi i religijnymi w Niemczech sprawiał, że sytuacja pogarszała się z każdym rokiem. Następcą Rudolfa został jego brat, Maciej, człowiek bardziej zdecydowany i ortodoksyjny, na którego wielu liczyło jako na prawdziwego przywódcę w ostatnich latach panowania Rudolfa. Lecz Maciej nie miał potomka, a sam był już w połowie lat 50. Wydawało się więc niemal pewne, że Ferdynand wkrótce obejmie władzę jako głowa austriackiej linii Habsburgów i cesarz Świętego Cesarstwa Rzymskiego, a wraz z nim Maria Anna stała u progu, by wznieść się na pozycję jednej z najpotężniejszych kobiet Europy. Tak więc w 1612 roku Maria Anna nie tylko wychowywała dzieci średniego rodu, lecz także przygotowywała następne pokolenie królewskie, szykując się sama na koronę. Od chwili, gdy Maria Anna wyszła za mąż w 1600 roku, jej życie zniknęło w cieniu obowiązku. Większość czasu spędzała, patrząc, jak mąż wspina się po szczeblach władzy Habsburgów albo znosząc niekończący się cykl ciąż, porodów i żałoby.
Nie pozostawiła po sobie żadnych pism, nie wywołała skandali, nie zakwestionowała niczego. W wielu aspektach jej niemal całkowita nieobecność w kronikach nie była przypadkiem. Była wynikiem życia przeżytego dokładnie tak, jak społeczeństwo oczekiwało od królewskiej kobiety. Posłuszna, pobożna, konserwatywna. I przez to, że tak doskonale wypełniła ten ideał, Maria Anna rozpłynęła się w zapomnieniu, pamiętana jedynie jako cicha żona ambitnego mężczyzny. To, co jednak odnotowano w tamtych latach, to fakt, że Maria Anna często chorowała. Historycy nigdy nie zdołali ustalić, co dokładnie było przyczyną jej dolegliwości. Mogło to wynikać z wielu czynników. Członkowie europejskich rodów królewskich coraz częściej zapadali na różne choroby, będące skutkiem niemal nieustannych kazirodczych małżeństw. Niektórzy cierpieli na wodogłowie, inni na wady genetyczne. Najsilniej miało to uderzyć w Hiszpanii pół wieku później, po kilku pokoleniach związków wujów z siostrzenicami i podobnych. Maria Anna pochodziła głównie z rodu Wittelsbachów, ale jej rodzina od dawna mieszała się z innymi dynastiami europejskimi, takimi jak Habsburgowie czy Lotaryńczycy. Być może to właśnie kazirodcze związki tłumaczą jej słabe zdrowie. Z drugiej strony prawdopodobne jest też, że liczne trudne ciąże, które przeszła we wczesnych latach małżeństwa, pozostawiły w jej ciele trwałe, choć niewidoczne uszkodzenia. Tego nigdy możemy się nie dowiedzieć. Wiemy natomiast, że Maria Anna zmarła w Grazu 8 marca 1616 roku, mając 41 lat. Została pochowana niedługo później w mauzoleum Habsburgów, przeznaczonym dla władców Austrii wewnętrznej i ich rodzin w mieście Graz. Zaledwie 2 lata później Europa Środkowa pogrążona została w religijnej wojnie. Stało się tak częściowo dlatego, że szlachta w takich miejscach jak protestancka Bohemia była głęboko przeciwna rychłemu wyborowi wdowca Marii Anny, Ferdynanda, na cesarza Ferdynanda II. 6 lat później Ferdynand ożenił się ponownie z dużo młodszą Eleonorą Gonzagą. On miał wówczas 43 lata, ona zaledwie 23. To drugie małżeństwo nie przyniosło jednak dzieci. Ostatecznie najstarszy ocalały syn Marii Anny został cesarzem Ferdynandem III w 1637 roku. Okazał się władcą pojednawczym, któremu udało się zakończyć wojnę trzydziestoletnią i położyć kres najgorszym religijnym zmaganiom w Europie Środkowej.
Ostatecznie małżeństwo Marii Anny z Ferdynandem nie przyniosło takiego dyplomatycznego sukcesu, na jaki liczyli austriaccy Habsburgowie. Plan zakładał ściślejsze związanie Bawarii z Austrią. To mogło w efekcie doprowadzić do zjednoczenia obu królestw albo przynajmniej zapewnić trwały sojusz dwóch głównych katolickich potęg południowych Niemiec. Na krótką metę rzeczywiście tak się stało. Podczas wojny trzydziestoletniej, rozpoczętej w 1018 roku, Bawaria sprzymierzyła się z Austrią na większą jej część. Jednak sojusz ten nie trwał długo. Gdy w 1751 roku rozpoczęła się nowa, ogólnoeuropejska wojna, wojna o sukcesję hiszpańską, która miała rozstrzygnąć, czy na tron Hiszpanii wstąpi kandydat francuski czy austriacki. Bawaria opowiedziała się po stronie Francji przeciwko Austrii i praktycznie tak samo postępowała w niemal każdym większym konflikcie przez kolejne półtora wieku. W końcu w 1851 roku, kiedy Prusy zmusiły inne państwa niemieckie do zjednoczenia się w Cesarstwo Niemieckie, z którego wykluczono Austrię, Bawaria poszła za Prusami. Tak więc małżeństwo Marii Anny i Ferdynanda ostatecznie nie zdołało związać Austrii i Bawarii w trwały sojusz katolickich potęg południowych Niemiec. Jeśli ta historia cię poruszyła, nie zapomnij zostawić komentarza i podzielić się swoją opinią. A jeśli chcesz usłyszeć więcej zapomnianych opowieści z dawnych czasów, koniecznie śledź kolejne odcinki.